Cześć, siemano, witajcie, z tej strony Patryk. Dziś idziemy do królików. Pozasłaniałem, ogólnie to przykra sytuacja dzisiaj była. O, samiczka tutaj jest. Dobra. No bo rozwaliła gniazdo. Nic jej tutaj dziś nie ruszałem. Ale przychodzę za 30 minut, jest wszystko ten i teraz karmiła właśnie. Było wszystko rozdupcone. Czekajcie, włączę. I ich jest więcej niż 6. Tak one tam wyglądają. A samiczka o, piękna. Wszystkie się chowają, tak? No. Ich jest więcej tam niż 6, albo 6, albo 7, albo 8. Tak myślę, no ta się nie pokosiła. Widzicie, przekopana ściółka, także jest zakocona, myślę. Jutro ją wpuścimy do samca może, albo pojutrze. Coś w tym stylu. Co? Co? Muszę ten... No w sumie to nawet nie będę wyjmował. A po co? Jak lubi, niech se siedzi. Nie. Może w ogóle nie będę wygodników wyjmował. No, o, to ja sobie chrupie. No. Jutro może sprawdzę gniazda, nagram coś może ze sprawdzania. No nie wiem. No zobaczę, czy coś będę nagrywał. To jest Wojtek, jest samiczka, o. A, bo to ja rozlałem. No, ja rozlałem. Kurde, ale żem narobił. Widzicie, czekajcie, wyjdziemy. Jest włączone? Jest, dobra. Ich nie widać, ale one są tam. Samiczka, są, są. O, tam są. Nie wiem, czy ich widzicie w ogóle. Ale ruszają się. O. Słychać ich nawet. Nie będę rozgrzebywał. No co, samiczka? No co? Pogłaskać? One są gdzieś tutaj. Kurde, nie poruszą się, no patrzcie. No, dobra. No i co, samiczka? Kukurydzki trzeba ci przynieść, marchewki. O, czekajcie. O. To jest jedzone. Leci. Leci, zasłoniłem, dzisiaj mieli otwarte. Posprzątałem dzisiaj trochę, bo ładna pogoda była, nie wiem, czy mówiłem. Także ładnie tutaj. O, woda. Zapomniałem. To zabieram. I jutro chcę tutaj poogarniać. To chcę wszystko wyjąć.
Tylko poukładać te patyki, powyjmować to gdzieś, może przewieźć nawet. To o, te drewno muszę zabrać. Nie wiem, w ogóle z tego garażu chyba będzie wiatr na króliczarnię, ale to się zobaczy. Przed chwilą to te młode były normalnie rozkryte całe, ładne, ponajadane, bo patrzyłem. A już przyszłem za 5-10 minut, bo byłem tutaj u tych i u Bruna. Patrzę, już pozakrywane. Mówię, dobra, to git. Dobra. A wy? Co wy robicie? Chodźcie wy moje, chodźcie, chodźcie. No co? A ty kurde, chodź ta. Wyleczyłem katarek. Ona sama się wyleczyła. <laughs> No. Chodź, chodź tu moja, chodź. Chodźcie, chodźcie. Chodźcie, pobawimy się. Chodźcie, a ty, a ty, a ty. A ty, a ty. Kurde, siano mi wyciągają. No, chodź, chodź ty. A ty, a ty, a ty, a ty, a ty. No. I tak to wygląda tutaj u mnie. No, sprzątam, tutaj te palety pozabierałem. Zaraz to jeszcze pograbię, może nawet. Skąd ty to masz? To stąd wyleciało? Nie. Kurde, dobra, a nie. Ty, chodź tutaj, oddaj. Chodź tutaj, to nie twoje. No, już była zgnita, deklu głupi. O nie, jot chyba. Tutaj kładziemy, o. Jedną tak zrobiłem i tak leży od lipca. Nie od lipca, tylko od listopada. Dobra, nie wiem, gdzie mam drugą rękawiczkę. O, tutaj otworzone. O kurde, króliki, chodźcie do mnie. Chodźcie wy, chodźcie. Sianko mi niszczą. A wy, a wy. No, także. Także tak się u nas tutaj dzieje. No. Tak to wygląda wszystko tutaj. Chcę to poogarniać. Zasłaniam, bo ma minus 2 być 0. Zasłaniam, żeby nie było wilgoć, nie? Także chyba jest więcej niż 6 tam. Tych kurde u tej mojej mieszanej. No, u tamtej to nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Ale chyba, nie jestem na 100% pewny, ale chyba. No. Kurde, te odcinki teraz długie, bo tak to zawsze tam 2 minuty i koniec. A tutaj jeszcze zajdę, to tam, to sram. I co, Bruno? Kurde. Mój bydlaku, dzisiaj chyba nie pójdziemy na spacer. Co? Chyba nie, nie chce ci się, nie? Kiedy ci się chciało. Byś leżał, spał na słońcu i to tyle. Z ciebie i żara, kurde, głupi. Tak? No, piękny pies. Kurde, ty. Bruno, skacz, chodź.
A ty, a ty. Branża, branżę masz. No, dobra, kurde, idziemy. <laughs> Chodź, no chodź. No chodź, wiem, że lubisz, wiem, że lubisz. Ale potem cię nie znajdę, jak zabierzesz mi to. O, jest kolejny sznurek znaleziony. O, a ja się zastanawiałem, gdzie to jest. O ty, o ty. O ty, o, jest Maksio. Dobra, idziemy. Kończymy, bo zanudzam. Kończymy. No, dobra. No. Dobra, nara, trzymajcie się, cześć. <laughs>